Cześć, cześć, cześć! Witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Cities: Skylines na kanale. Zacznijmy sobie może od waszych komentarzy. Pierwsze co? Autobusy tutaj, żeby zawrócić, muszą robić dziwne rzeczy. Lepiej byłoby zrobić pętlę. No lepiej, lepiej, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za tą sugestię, także ja bym to zrobił po prostu tędy, żeby dało się naokoło tego cmentarza objechać. To byśmy sobie kawałeczek przesunęli w takim razie, gdzieś tak dotąd. No i jedno z drugim połączyć i to powinno już jakoś działać. Ten punkcik poprosiłbym do wysokości obiektu i dajemy sobie to do tego obiektu. Tak, tu jest w miarę wszystko dobrze. Jeśli chodzi o ten parking, to może jak już tu jestem, to tam go minimalnie jeszcze <laughs> poprawię. Weźmy sobie większy pędzelek, tutaj sobie to wyrównamy, ok, żeby to aż takie krzywe nie było. Te drogi możemy w ogóle zrobić jednokierunkowe. Jednokierunkowe z parkingiem? Nie, po prostu jednokierunkowe. Tak, że jak tu już autobus kręci, to żeby oni mi nie parkowali. Tak, to odwracamy, to odwracamy i powinno być dobrze. Pokażcie mi tę linię. Halo, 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 proszę mi tam przeskoczyć. Tu jeszcze gdzieś. Aha. A weźcie mi, zróbcie coś takiego. Dobra, dobra, dobra. Tu robimy przystanki. Tu robimy przystanki i ja bym chciał w takim razie jeszcze jeden przystanek mieć na przykład gdzieś obok cmentarza. Ok, żeby tam można sobie było wysiąść. I tak samo na tej linii, proszę bardzo. Lepiej, lepsza będzie taka pętla autobusowa? Myślę, że lepsza. Widziałem, że ktoś coś pisał, że mam problemy ze ściekami. Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie wiem. Może gdzieś tam się na chwilę pojawiły na odcinku, ale tego nie widzę. Też Pawlit chciał, żebym wspomniał o nim na odcinku. Także to już chyba się zrobiło. Chyba się zrobiło samo. Okej. Co bym dzisiaj chciał jeszcze zrobić w tej okolicy? Zobaczcie, mamy tą zieloną dzielnicę. Mamy troszeczkę miejsca, mamy autostradę. Ja bym chciał obok tej autostrady poprowadzić jakąś bardziej lokalną drogę i połączyć się gdzieś w tą okolicę. No wiadomo, żeby nie zawsze trzeba było wjeżdżać na autostradę. Poza tym też, no ciężko jest, ciężko jest. Tutaj nie mamy wjazdu na autostradę i już może bym go nie robił. Więc żeby ci ludzie nie musieli mi jechać tędy, tu gdzieś, obok tego, ło, jak ta gra już laguje, nie no serio, będzie trzeba nową serię niedługo zacząć. <laughs> Niedługo. Zobaczymy, no następną chciałbym zimową, więc też głupio w sierpniu zaczynać. To w listopadzie, no myślę, że w listopadzie, ale to wiecie. No więc bez sensu jechać tą autostradą, zróbmy po prostu jakieś lokalne połączenie.
Poprosiłbym drogę z drzewkami. Taką drogę byśmy sobie wyprowadzili gdzieś tak stąd. Tutaj jeszcze może być standardowa siateczka. Tak, tak, tak. To bym tak właśnie poprowadził. Tu się jeszcze troszeczkę tych mieszkańców zmieści. I jeszcze jedno, właśnie, jeśli chodzi o mieszkańców, to już 400 tysięcy przebiliśmy i to w poprzednim odcinku to już zobaczyłem, jak skończyłem nagrywać, że jest 400 tysięcy. Kiedyś was się tam pytałem, jak myślicie, kiedy się uda wbić 400 tysięcy? Nie wiem dokładnie, czy to było w poprzednim odcinku, czy tam jeszcze wcześniej, no ale jest 400 tysięcy, także kto tam zgadł, no to zgadł, to sobie tam już sami możecie jakoś podliczyć. Z taką drogą bym to chciał. Tutaj po prostu równoległe przy autostradzie i to by trzeba minimalnie odsunąć, chociaż minimalnie. Nie jakoś bardzo nie jest to potrzebne, no ale żeby jakiś tam odstęp był. Tak samo, jeszcze ważna rzecz, to ta autostrada i ją bym sobie zrobił z ekranami, tak? Trzy pasy z ekranami, żeby jednak troszeczkę ciszej w okolicy było. Weźmy sobie tutaj całe to, tak, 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 no może akurat w tym miejscu nikt nie mieszka, ale niech to już po prostu całe będzie w tym samym stylu. Jedziemy sobie tędy, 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 za daleko, za daleko, to musi być na wiadukcie, wracaj mi z tym, świetnie. Co tu jeszcze zepsułem? Tu coś zepsułem. Wróćmy sobie z tym, to jest zwykła droga na ziemi, świetnie. Ekrany, dalej, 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 w tym miejscu jeszcze, tak? Trzy pasy ekrany na ziemi, proszę mi to ulepszyć. Torów raczej nie da się ulepszyć, okej, <laughs> chociaż tyle, bo jakbym tory metra ulepszył na drogę z ekranami, to coś mi się wydaje, że te pociągi metra mogłyby przestać chcieć współpracować ze mną i jeździć czymś takim, no ale dobrze, na szczęście się nie da, więc nie ma problemów. Ekranujemy sobie dalej jeszcze tą ulicę, tą autostradę, w sumie ciekawe, że nikt nie zauważył, chyba że ja nie zauważyłem, żebyście pisali o tym w komentarzach, ale nie no, raczej nikt nie zwrócił uwagi, przynajmniej do momentu, kiedy to nagrywam. Okej, także ekraniki są, jakiś tutaj początek drogi jest. Weźmy sobie, wyburzmy to może w tym miejscu. I bez jakiejś dużej kombinacji po prostu bym sobie połączył to z tym, tak? Pod takim kątem, tak. Tutaj już bardzo bym właśnie nie chciał kombinować, a bardziej będzie trzeba tu chyba pokombinować, co nie? Tak, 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 tak. To będzie trzeba przebudować. No i niestety chyba poniszczyć troszeczkę kamienic. Chyba że podłączymy się po prostu jakoś tak. Tutaj taka prosta droga.
Prosta droga tak, prosta droga tak, to sobie burzymy. No prawie, prawie. Tylko że ja bym to zrobił może już na jakimś zakręciku, co nie? Gdzież to tak wysoko idzie? Do tego miejsca, dalej, z tym sobie jedziemy gdzieś tak, powiedzmy tutaj, do wysokości obiektu tego i tu byśmy zrobili zakręcik, raz, dwa, enter, pięknie. Także to będzie taki wyjazd z miasta, to znaczy, no tak, wyjazd z miasta, przejazd do tamtego drugiego. Może tu jest troszeczkę skrzyżowań, no zobaczymy, jak będzie wielki ruch, to najwyżej coś się jeszcze z tym zrobi, ale raczej wątpię, żeby tu strasznie dużo ludzi chciało jeździć. Całą tą drogę trzeba by wyrównać, tak, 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 absolutnie, z tego skrzyżowania i jedziemy sobie tutaj do końca. Boję się tego. Czy to, no właśnie, nie, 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 to mi się nie podoba. Tutaj, przy tej autostradzie, to my musimy być na wysokości autostrady. Ten punkcik, proszę mi tutaj podskoczyć, no i nie wiem, gdzieś ten punkcik na przykład, do wysokości obiektu tego. I między jednym a drugim, teraz bym sobie to wygładził, powinno to jakoś wyjść. Stąd dotąd, okej, tak, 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 absolutnie to musi iść na takiej wysokości i teraz dopiero stąd możemy sobie zrobić jakieś wygładzenie. Raz, dwa, enter. Będzie? Chyba będzie. Chyba będzie. Przejdźmy sobie jeszcze w takim razie na tą stronę i robimy z którego miejsca? No z tego, tak, z tego miejsca do skrzyżowania, tak, czyli to, żeby sobie już jakoś łagodnie szło. A jeśli chodzi o te drzewka, to w którym miejscu one się powinny skończyć? Może ja bym jednak drzewek się pozbył, o, gdzieś do tamtego miejsca. Tak, myślę, że to logiczne właśnie, żeby na tym skrzyżowaniu już była taka normalna droga. Wyłączyłbym może krateczki, żeby nie marnować... Halo, ja chcę to... Halo, to jest. Aha, bo ja upgrade'uję, coś się nie kliknęło. Nie chcemy krateczek. Okej, dobrze, właśnie, bo chcę, żeby tam się budowało, tak, tam miasto ma się odbudować, a nie, że gdzieś mi przy takiej drodze się będą budować bez potrzeby. Tu może bym coś jeszcze postawił, tu akurat bym się tak szybciutko tych krateczek nie pozbywał. Tylko też wcześniej trzeba by troszeczkę to przyrównać. Tutaj, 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 dajmy sobie większy, większy pędzelek, przejedźmy, tak, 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 tak. Okej, no, tutaj już raczej bym nie ruszał, przy tej górze niech to tak zostanie, tu jeszcze ewentualnie coś tak przypudruję.
Żwirowe ścieżki, żwirowe ścieżki. Tu by trzeba to wrócić, to co tutaj było, to znaczy mniej więcej to co tutaj było. Czyli jakieś połączenie żwirem do tego miejsca i połączenie żwirem gdzieś za tymi kamieniczkami, tylko że ja może bym to zrobił już troszeczkę prościej. W ten sposób niech będzie. Do tego miejsca i tu bym chyba nawet jakieś przejście dla pieszych dał, chociaż nie wiem, czy nie jest za blisko tamto, pokażcie mi to. Nie, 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 chociaż czekaj, bo to się... Nie, nie, bez sensu, to tu już sobie muszę poradzić, tak, to chyba też nie będzie jakiś wielki problem, kawałek dalej jest przejście dla pieszych, więc kto będzie chciał, to sobie da radę, tak? Mamy tą drogę i widzę, że no, korzystają z niej, ładnie, ładnie, ładnie. Mogłaby być ciut bliżej, żeby to tak brzydko nie wyglądało, ale tego też się chyba na szybko mogę pozbyć, robiąc sobie tutaj betonik. Co? A tego to ja nie robiłem. <laughs> Gra się zapisuje, przylagowuje się wszystko. Serio, to przesadziłem z tą serią. Przesadziłem, tak, fajne są długie serie, ale to miasto jest już za duże. Serio, serio, serio. 400 tysięcy mieszkańców. Następnej serii nie chciałbym takiej długiej robić, to znaczy no bez przesady. I tak potem ludzie już narzekają, że oni nie wiedzą, o co chodzi w tym mieście i czekają na nową serię, także raczej następną zrobimy sobie troszeczkę krótszą, też żeby miasto może takie potężne nie było. To znaczy chciałbym je dosyć szczegółowo budować, czyli też nie tak, żeby to strasznie szybko poszło, ale na mniejszej powierzchni. No powiedzmy, że no gdyby to było na przykład całe miasto, to co teraz tutaj widzicie, i takie coś bym budował przez 100 odcinków, to by było piękne, ewentualnie dobra, może troszkę większe, no 100 odcinków coś takiego, to by była chyba lekka przesada, ale jakbym takie coś zrobił w 100 odcinków, to nieźle by to wyglądało. Nie wiem, nie wiem, możecie też jakieś tam swoje propozycje pisać, to sobie poczytam, ale to tak jak mówiłem, zimowy sezon ma być następny, więc raczej bym celował w listopad, no listopad, początek na przykład. Dobrze, mniejsza z tym, jesteśmy w serii trzeciej i robimy sobie jeszcze na przykład jakieś przejście takie betonowe w to miejsce, tego budynku już tutaj nie trzeba może. I robimy też więcej budynków, myślę, że tutaj jak najbardziej mogą być. Po tej stronie drogi może już nie będę na siłę nic wciskał, ewentualnie jakieś tam sklepiki. Okej, coś w tym stylu. Tu może jeszcze na samym wyjeździe jakiś jeden sklepik, drugi, ale bez przesady. Tam już jest autostrada, więc też nie ma co aż tak blisko z tym podjeżdżać. Dobrze, dobrze, dobrze. Się tak jeszcze zastanawiam, czy jakiegoś połączenia drugiego nie zrobić z tą stroną, ale to by chyba dziwnie wyglądało. Nie wiem, jakiś most tutaj nad tą autostradą.
Tunelu pod rzeką raczej wolałbym nie robić. No nie, już bez przesady. Kawałeczek dalej jest porządny tunel i kto chce, to sobie z niego skorzysta. Tak, także to już w ten sposób bym zostawił. Tutaj mi się zabudowujecie, tu jest wszystko dobrze. No to co? Przechodzimy kawałeczek dalej i zaczynamy coś nowego dzisiaj. Zaczynamy od tego miejsca. O, spadliśmy poniżej 400 tysięcy, świetnie. Zaczynamy od tego miejsca. Co my tutaj mamy? Aeroklub. Czegoś takiego raczej bym nie chciał. Sprawdźmy sobie tak mniej więcej po kolei. Co by mi tutaj fajnie pasowało? Luksusowy hotel może bez przesady w takim miejscu. Tutaj nic, tutaj. Stacja badań nad klimatem. No teoretycznie coś takiego mogłoby tutaj pasować, żeby to sobie badali, tylko że do czegoś takiego to ja bym chciał mieć może jakiś podjazd. Co wy na to? Podjazd z takiej dróżki, na przykład o, taki wyjazd. Taki wyjazd, następnie robimy sobie zakręcik i w tym miejscu robimy na przykład takie coś, do czego byśmy to przyczepili. Teraz gdzie to było? Tutaj? Okej. Tylko że widzę, że zbudowałem to troszeczkę za daleko, bo to mi się tam utopi, chyba żebym to bardziej gdzieś tu postawił. Aha, bo to jest coś takiego. Okej, to może nawet by mi się nie utopiło, gdybym to tu gdzieś na środku postawił. Nie, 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 tu są krzaczki, bez przesady. Żadnego topienia nie będzie. Przesuńmy sobie to może jeszcze bardziej. Można lekko nawet w drogę z tym wjechać i będzie dobrze. Parkingu raczej oni nie potrzebują dodatkowego. Widać, że jakiś tam już mają na terenie. Też pewnie wiele tych pracowników tam nie będzie. Tutaj się zastanawiam, co jeszcze by można zrobić z tą drogą. Może wcześniej jeszcze, zanim z drogą, to podprowadźmy sobie tu wodę i zaraz jeszcze sprawdzę, czy tutaj mają wodę. No właśnie, super, byście mi pisali potem w komentarzach. Blunix, zapomniałeś o wodzie do tych kilku nowych mieszkańców. Dobrze, że ci się tutaj poskarżyli, bo tak to nie wiem, czy bym o tamtych pamiętał. Tak. Nie chciałbym tylko, żeby tutaj ten jeden budynek stał. Podjechałbym jednak jeszcze kawałeczek z tą drogą tutaj, może gdzieś w ten sposób. Pod jakimś kątem, tak mniej więcej równolegle do autostrady, ale bez przesady. O, właśnie, podoba mi się to. To mi się podoba i tu byśmy spróbowali może jakieś pojedyncze domki. Przez chwilę przyszło mi do głowy, żeby zrobić tu jakiś drobny przemysł, ale wiecie co, jak tutaj jest stacja badań nad klimatem, oni tutaj mierzą, nie wiem, poziom smogu, czy tam cokolwiek, a obok będzie kopcąca fabryka, to się nie łączy. Nie, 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 czegoś takiego absolutnie nie możemy zrobić. Jakieś domki w lesie, przy rzece, jak najbardziej, ale kopcącej fabryki w tym miejscu absolutnie, no nie możemy po prostu dać.
Takie coś, sklepiku bym tu nie chciał żadnego, to są raczej, no właśnie, jakaś taka super mała dzielnica, więc jak coś to do sklepu już sobie podjadą tam do centrum, ewentualnie do czegoś większego tam kawałeczek dalej. Przy tej drodze jak najbardziej może być domek tutaj, domek też może być. Jedziemy z zieloną drzewkową drogą. Jedziemy sobie jakoś tędy. I teraz dobre pytanie, jedziemy przez środek, czy jedziemy bardziej przy brzegu? Chyba bardziej przy brzegu. No, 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 a po drugiej stronie zrobimy coś z tej wąskiej drogi. Tak. Czy to jest wystarczająco przy brzegu? Załóżmy. Ta droga by sobie tak jechała i tu byśmy przejechali na drugą stronę i chyba bez żadnych zakrętów, bez kombinacji. Zróbmy to po prostu w ten sposób. Świetnie. Na wiadukcik to jeszcze, halo, proszę mi tutaj na wiadukcik, dziękuję. Na most dokładniej, bo nad rzeką to most. Także zaraz sobie jeszcze popracuję nad tamtym, bo wcześniej trzeba by coś tutaj zrobić. Na ziemię, wróćmy sobie z tym. Ta wąziutka droga, no właśnie, czy ja bym chciał ją tutaj mieć jakoś połączoną, czy na przykład jakiś osobny wyjazd. Osobny wyjazd gdzieś tu, ewentualnie nie łączyć nawet tych dróg, tylko jakieś właśnie takie podjazdy gdzieś tam do lasu i jakieś pojedyncze domki przy tym. A tu byśmy mogli, o, na przykład połączenie w tym stylu zrobić. No, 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 może być, może być. Tu coś na przykład jeszcze, chyba że krzywo w ogóle jakoś, taki dojazd gdzieś na sam brzeg. Troszkę mi się to nie podoba. Już to burzę. Już to burzę, już to burzę. Jednak może wolałbym coś prostszego. Tak. Okej. Myślę, że będzie. Świetnie, świetnie. Co teraz? Co teraz? No sklepik jakiś można by tutaj zaplanować. Jeden tutaj. I dobra, zaszalejmy. Drugi tutaj. Wow, ale będzie sklepów po prostu szaleństwo. Tutaj gdzieś na końcu jakąś taką chatkę jedną sobie postawmy. Coś obok dalej. Możemy jechać nawet nie jakoś super rzadko. Raczej gęsto niech te domki będą, to znaczy gęsto, no. Gęsto jak gęsto. Gdybym dał tutaj jeden domek, to wtedy byłoby mało tego. W tym momencie to jest dosyć gęsto, ale nie tak, jakbym po prostu całość zamalował. Przy głównej drodze mogą być jakieś większe rzeczy, też postarałbym się właśnie tak, żeby nie zniszczyć tych drzew, żeby to jednak mimo wszystko cały czas w lesie było. Tu coś bardziej podłużnego, tam może do tej stacji nie będę za bardzo podjeżdżał. No coś w tym stylu bym tutaj widział, tak, coś w tym stylu. No i oczywiście to by można połączyć jeszcze jakimiś ścieżkami dla pieszych. Tu gdzieś jeszcze nad rzeką coś zmieścimy.
Obawiam się troszeczkę, chociaż damy radę, okej. Nawet jak tam czasem to się zaleje, to nie będzie jakiś wielki problem. Tu sobie przejdziemy po prostu tą ścieżką nad rzeką. No i chyba tu ją po prostu skończymy, tak? Stąd możemy jakieś połączenie oczywiście zrobić z tej drogi. Tutaj oczywiście połączenie też. Ta droga to tak troszeczkę mało sensu ma. Tu powinien być chociaż jakiś jeden domek, żeby ta droga miała jakąś rację bytu w ogóle. A nie, że taka droga, a nic przy niej, no troszeczkę bez sensu. Czy wy tu się budujecie, czy coś? Na razie średnio. Weźmy wam tutaj jakąś wodę, dajmy. Zapotrzebowanie ok, mam ustawione, także powinni się w razie czego budować. Powinni się budować, tu się gdzieś wybudowali? Co z wami? Halo, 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 proszę się budować, przecież dojechać się da. A ci się zbudowali? Ci się zbudowali w tych budynkach. No to jak do budynków mieli kogo wprowadzić, to do takich domków, no tym bardziej powinni. Tym bardziej powinni. Tak. Dobra, zająłbym się może tym mostem, żeby on tam jakoś minimalnie ładniej wyglądał. To w ogóle... Czy to jest na równej wysokości? Okej, teraz jest, świetnie. Przesuńmy sobie może ten punkcik kawałeczek do tego miejsca, ten bardziej tu. Czy coś zepsułem teraz z wysokościami? Możliwe. Jeszcze raz, zaznaczmy sobie te dwa punkty i zjedziemy troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę niżej. Ok. Coś takiego, taki most. Tutaj zjeżdżamy sobie na ziemię i w tym miejscu byśmy już odjechali jakoś dalej. Pytanie, gdzie dalej? Czy tutaj? Kawałeczek podjedźmy sobie i ja bym spróbował tu jakieś rondo może dać. Nie za duże, nie za duże. Miasteczkowe rondo. Także bez przesady. Tu mi się oczywiście zepsuło to. Już, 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 już to ulepszamy. Tutaj musi być to na wiadukcie. I wjeżdżamy na takie rondo. I z tego miejsca to ja już bym widział raczej właśnie tylko takie wąskie drogi. Tylko żeby mi się to rondo może jakoś tam, wiecie, nie rozwaliło, to ja sobie je tutaj przyblokuję. Od środeczka, na razie. One jest strasznie małe. Ok, przyblokujmy sobie je w ten sposób, żeby się nam nie zrobiło jakieś jajo z tego. I byśmy podprowadzili na przykład jakiś taki jeden wyjazd z ronda. Tutaj gdzieś jakąś jeszcze taką drogę odchodzącą. Tu bym się już nie pchał. Nie, ten lasek zostawiamy. Tak, bez przesady, bez przesady, żebym wszystkiego nie zabudował.
Bo to <laughs> za dużo by tego było już serio, za dużo by wtedy rzeczy na tej mapie było. Z ronda, co robimy z ronda? Wyjeżdżamy sobie tak, ale tu może jednak wykorzystałbym taką drogę, żeby była jeszcze ta zieleń, nazwijmy aleja przez miasteczko, tak? Bo to wiecie, w mieście to się robi dużą aleję, a tutaj niech właśnie będzie coś takiego mniejszego, ale też z drzewkami. I dopiero od tego byśmy odjeżdżali na przykład z jakimiś takimi uliczkami, przy których ludzie by mieli swoje tam domki. Dojedźmy sobie gdzieś dotąd z taką drogą. Tutaj można by zrobić też, żeby to jakoś strasznie blisko nie było. W sumie może być jedno z drugim połączone. Tu sobie jeszcze zrobimy tego typu odgałęzienie. Tak. Czy ta aleja powinna tu jakoś skręcić? To znaczy, może ja bym nie chciał mieć jakiegoś super połączenia z tą częścią, bo tu znowu pewnie będzie coś większego. Tylko że to coś większego to się będzie raczej łączyło, o, w tym miejscu. Z tej alei wyjedziemy i się połączymy jakoś tu. Tam to ewentualnie jakiś drobny przejazd, no chyba że tą aleję jakoś zakręcić. Wyburzmy sobie to, wyburzmy sobie to. Pokażcie mi, co ja tu bym mógł zrobić. Podjedźmy na przykład jeszcze kawałeczek w tą stronę. Tutaj, nie wiem, jakieś 7 na 7. 7 na 7 i byśmy przejechali wtedy czymś takim do tego miejsca. A w tym miejscu zamienilibyśmy sobie to już na coś węższego, co by na przykład łączyło się w przyszłości z tym miastem. No dobrze, chyba będzie, chyba będzie. To łączymy, to łączymy, to łączymy sobie tutaj na zakręcie. No i gdzieś teraz jeszcze w tej okolicy ja bym zrobił jakąś taką pokrzywioną drogę i nawet mógłbym ją do ronda jeszcze wcisnąć. Zmieści się tu jeszcze jakieś jedno połączenie? Mogłoby się zmieścić, tylko wyłączmy sobie te wszystkie jakieś ulepszacze. Okej, no będzie dosyć blisko, ale myślę, że jak na miasteczko takie to może być. Może być jakieś takie jeden mniejszy zjazd z ronda. Okej. Tak, połączenie do głównej drogi? Nie. Tu będzie właśnie bardziej takie, żeby z ronda wjeżdżać i gdzieś tam jechać. Tak. Troszeczkę prostych dróg, żeby jednak jakoś tam to przypominało chociaż troszeczkę jakieś miasto. Troszeczkę na przykład takich prostych dróg, też jakieś właśnie takie odjazdy różnych długości, żeby to jakoś strasznie standardowe nie było. Aha, bo teraz właśnie brakuje mi tego przyciągania do wszystkiego i aż tak dziwnie, że nie da się w to trafić, że nic nie trzyma, tylko tak. No dziwnie, dziwnie, dziwnie to się grało z tym.
No, chyba tyle tych ścieżek. No, ścieżek, dróżek takich, no. Drobnych. Jak ja bym to teraz widział? Nawet chyba bym zaszalał tutaj z jakimś drobnym przemysłem. Jakieś zakłady mogłyby być w takim miasteczku. Coś takiego. Tu może nawet jakiś większy. Dobra, i tyle przemysłu. Tak, tyle przemysłu. Oddzielamy sobie to jakimś, nie wiem, na przykład jednym czy drugim sklepem. Tutaj, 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 nie wiem, może jeszcze jakiś sklep tu, ale bez przesady. Jakieś, nie wiem, jeden domek, powiedzmy, że został bardziej tutaj w tej mniej przyjemnej okolicy, a tu już bym zrobił taką dosyć równą zabudowę, ale niezbyt dużych domków, żeby właśnie ta aleja, no w pewnym sensie troszeczkę wyglądała, jakby były przy niej kamienice, ale kamienice w takim <laughs> mniejszym wydaniu. Czyli domki po prostu, tak? Domki jeden obok drugiego, taka zabudowa szeregowa. Tak. I weźmy ich tutaj może jakoś zachęćmy do wprowadzania się. Woda do ronda, woda tamtędy, woda na zakręcie i woda gdzieś dotąd. Tu sobie przejedźmy jeszcze tędy, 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 tu coś, okej, dalej, tak, gdzie jeszcze? Raz i dwa, tu raczej wszędzie będzie i jeszcze wjechałbym może z tą rurą. Nie można Nie można stworzyć już obiektów tego typu? Pokażcie mi te limity. Czy tu są gdzieś rury? Nie widzę, nie widzę, nie widzę. Gdzie przekroczyliśmy? 65 200 coś. Aha. Czy to są te węzły? 32 tysiące na 32 tysiące. Ewentualnie te segmenty. No nie straszcie mnie, że będę musiał kończyć serię. Nie, nie, nie. Ja na to mody znajdę. Ja na to mody znajdę. Już, kto ma nie mieć wody? Ty nie masz mieć wody, a ja sobie będę poza odcinkiem. Okej, można dłuższe zrobić. Świetnie. No, no, no. Jak znacie jakieś mody, możecie podesłać, też sam poszukam na więcej tych rur czy dróg, bo zaraz się okaże, że dróg nie będę mógł robić. Ciekawie będzie. Także proszę o linki, ale sam też się postaram czegoś poszukać. Okej, także tu robimy też dosyć gęstą zabudowę domową, jakiś tam narożny sklepik niech będzie. Lecimy też, o, na przykład z troszeczkę gęstszą strefą mieszkalną w tym miejscu. Czemu oni się w ogóle nie budują? Ci też nie. No nie, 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 nie. Limity <laughs> chyba wszystkie już przekroczyliśmy normalnie. Ja bym może wyczyścił... Nie cały ruch, ale kliknę to raz i dwa, to może coś tam poznika tych samochodów, no ale nie no, samochody to raczej nie zabierają miejsca takiego budowlanego, to jest zupełnie, zupełnie co innego.
Okej, dobra. Domki, domki, domki. Lecimy sobie w ten sposób. Okej. No szkoda, że to się nie buduje. Nie no, 400 tysięcy ludzi już koniec. No ja wiem, że niektórzy pewnie potrafią bardziej takie miasta, te wiecie, gęste budować. Ja to strasznie tutaj dużo miejsca zająłem. Słabo, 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 słabo. Słabiutko, słabiutko. Gdzie jeszcze lecimy z mieszkaniami? W tym miejscu, w tym miejscu. Tam na razie zostawiamy sobie to puste. I jeszcze gdzieś za tym rondem. Tu może jakieś takie większe rezydencje. Coś mniejszego, coś średniego. O, tu się nawet jakieś takie większe też pomieszczą. Jakiś tam jeden sklepik, tylko też mniejszy, bardziej takie coś 2 na 2. Tutaj taki kwadracik, tutaj jakieś takie na przykład dwa małe. No i jeszcze coś przy tym rondzie. Okej. Okej. Nie podoba mi się to, co się tutaj dzieje. Tak, tak, niech będzie. Coś jeszcze z tym rondem, żeby ono nie wyglądało tak strasznie pusto, ale też, no właśnie, bez przesady, bardziej tak naturalnie chciałbym. Dosyć naturalne rondo, jakieś, nie wiem, krzaki czy coś. No teoretycznie można by takich krzaków nasadzić. Okej, takie właśnie bardziej leśne krzaki. Tak, mniej więcej tutaj je w kółeczko sobie poustawiamy, ale bez przesady, bez żadnych propline toolów i innych rzeczy. Dobra, takie coś, takie coś. Także czekam na wasze komentarze. Jeśli mieliście taką sytuację, co zrobić. Sam też coś się postaram poszukać, no bo no nie jest dobrze, nie jest dobrze. Dziękuję za oglądanie tego odcinka, zapraszam was już na kolejny. Do następnego razu. Cześć, cześć.